Cześć moje drogie osoby spod znaku wagi, witam serdecznie, zapraszam Was na horoskop tygodniowy. Zobaczmy, co się wydarzy i jak ułożą się karty. Bardzo dziękuję oczywiście za piękne komentarze, subskrypcję kanału i za to, że jesteście. Co zatem będzie duchowym kompasem? Świat. Opieka nad ciałem, duchem, sześć mieczy, przesłanie wszechświata, sześć pucharów, relacja ogniska domowego, magik, aspekt finansów, czyli jak los będzie wpływał na stan ducha i tym samym finansów, król buław, wyzwania w pracy, dziewięć mieczy, aspekt oczywiście serca i uczuć, dziesięć buław oraz seniorzy wieża. Zaczynamy od świata. Świat niesie informacje o duchowym kompasie. Otwórzmy się wobec tego na wszystko, co jest inne, nietuzinkowe, nieszablonowe, nie z tego świata, kolokwialnie mówiąc. Otwórzmy się na podróże, na coś, co zupełnie jest odmienne od tego, co znamy, a zyskamy więcej niż myślimy. Aspekt zdrowia, czyli opieka nad ciałem, duchem, sześć mieczy. Jest to karta być może zapowiedzi jakiegoś zabiegu, operacji, ale też na przykład kroplówki, szpitala, oddalenia się, czasem zmiany po prostu, jakiejś zmiany. Tutaj zwróćmy uwagę na oczy, ręce, układ oddechowy. No i może być też jakaś podróż w związku ze zdrowiem, która może być kluczową, jeśli chodzi o Waszą przyszłość. Przesłanie Wszechświata, sześć pucharów. Dla Was przesłanie niesie informację, iż warto skupiać się na domie, na bliskich, na rodzinie, na dzieciach, na tych osobach, które są dla Was serdeczne, czułe. No i być może warto wracać do tej dobrej przeszłości, aby budować pozytywną przyszłość. Aspekt relacji ogniska domowego, magik. Jeżeli chcecie coś załatwić, to właśnie teraz jest odpowiedni czas. Magik to czarodziej słowa i sytuacji. Możecie coś ugrać, ale też być może będziecie zmanipulowani, czy odczujecie próbę manipulacji na sobie, bowiem taki magik też będzie w waszym otoczeniu. No i wszystko będzie zależało od was, jak rozegracie daną kwestię, daną sytuację. Jak los będzie wpływał na stan ducha z kolei w kwestii finansów? Król buław. Tak naprawdę jeśli weźmiecie się silnie za działanie, przejmiecie kontrolę nad finansami, będziecie silnie je trzymać w rękach, będziecie odczuwać też satysfakcję. Możecie też otrzymać pomoc czy sugestie od kogoś, kto jest silny, dynamiczny i dzięki komu też te wasze finanse będą znacznie lepsze.
Wyzwania w pracy, dziewięć mieczy. Wyzwaniem podstawowym będzie oparcie się lękom tak naprawdę. Jeśli nie zrobicie tego, będziecie cierpieć, będziecie się bać, nieustannie obawiać, czy znajdziecie pracę, czy też nie, czy, czy w danym miejscu będzie dobrze. No i te cierpienie najbardziej sobie będziecie wy zadawać lub też trzeba uważać na jakąś energię kobiecą, bowiem przez kobietę może być napięcie, ale nie musicie temu ulegać i nie musicie kierować się czarnowidztwem, jeśli chodzi o kwestie zawodowe. dziesięć buław w sferze serca, emocji. dziesięć buław niesie nam informację, iż mogą być ograniczenia wewnętrzne, zewnętrzne. Dla niektórych na przykład może być to czas niepozwalający na zbliżenie się do kogoś konkretnego lub spotkanie, spotkacie kogoś, kto ma znaczne obciążenia, taki, taki bagaż, lub wasza ukochana osoba, czy w ogóle wasza relacja będzie teraz obarczona pewnymi ograniczeniami i może nie rozwijać się tak, jakbyście chcieli. Karta wieży dla seniorów, karta zmian, karta rozłamu i takiej zmiany planów. Tak? To, co sobie zaplanowałeś, zaplanowałaś, może zmienić się radykalnie. Może też oznaczać kłótnię, jakiś cios od losu, wypadek, rozłam, zmiana statusu, tak, wstrząsające czasem wiadomości, lub wy możecie coś odebrać bardzo w taki sposób właśnie taki bardzo ostry, tak, taki szok, zmiana paradygmatu, szok po prostu, coś, co nagle się wydarza, ale pamiętajmy, przy tej karcie też jest pewne, pewien aspekt, że może wyjść jakaś prawda, czy jakaś sytuacja, która oczyści to i tak jak się mówi, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Tak więc mimo wszystko trzymałem się tego. Trzymajcie się oczywiście, wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzimy do skorpionów. Witam serdecznie, drogie skorpiony, i już zapraszam Was na horoskop oczywiście tygodniowy. Dziękuję za to, że jesteście, dziękuję za piękne komentarze, za subskrypcję kanału. Fajnie, że jesteście. Zobaczmy zatem, jaki będzie duchowy kompas. To sześć pucharów, opieka nad ciałem, duchem, osiem buław, aspekt przesłania wszechświata, kochankowie, relacje ogniska domowego, as buław, jak los będzie wpływał na stan uczuć, emocji właściwie w kwestii finansów, osiem pucharów, wyzwania w pracy, pięć pucharów, ścieżka serca, emocji, magik oraz oczywiście seniorzy wieża. I u Was także wieża, poprzedni znak także miał wieżę tym razem. E, zaczynamy oczywiście od szósteczki pucharowej.
Duchowy kompas, czego się trzymajmy? Trzymajmy się rodziny, bliskich, dobrej przeszłości, tych relacji, które są dla nas serdeczne. Jeśli ktoś nas zaprasza, a wiemy, że ma dobre intencje, przyjmujmy, bądźmy dobrzy, uczciwi, empatyczni, a to przyjdzie do nas, to się naprawdę zwróci w pozytywnym kontekście. Opieka nad ciałem, duchem, oczywiście ósemeczka buław, karta zdrowia, karta ruchu. Zwróćmy uwagę na układ tutaj ruchu, właśnie kości, stawy, kolana, kręgosłup, wszystko co dzieje się w ruchu. Karta motywacyjna, jeżeli pytamy, czy to dobry czas, by zacząć ćwiczyć, tak, jak najbardziej. To też karta niestety stanów zapalnych, czasem przeciążeń, bo tutaj ten ruch może być zbyt gwałtowny. Zwróćmy uwagę na aspekt oczywiście stanów zapalnych, tak, i stanów podgorączkowych czy samej gorączki. Tutaj w ogóle aspekt zdrowia może być w ruchu, czyli możemy załatwiać dużo spraw, dużo wiadomości może do nas przychodzić. Przesłanie Wszechświata, kochankowie, e, kochajmy, kochajmy siebie, kochajmy innych mimo wszystko, bądźmy dobrzy dla siebie i kierujmy się serduchem, co by się nie działo, co czujemy w sercu, to powinno być jakby wyznacznikiem tego, jak powinniśmy działać. Tak, przesłanie Wszechświata. Kochaj i bądź kochany, otwórz się na miłość, kieruj się serduchem. Relacja ogniska domowego, as buław, as nowości tak naprawdę, jakaś zmiana bliżej nieokreślona, czasem nawet ciąża, czy pojawienie się nowego członka w rodzinie, nowa energia, nowa osoba, nowe aspekty, nowe wyzwania, nowe zadania, cokolwiek to będzie, coś nowego się pojawi. Aspekty ósemeczki pucharowej w kontekście finansów, jak los będzie wpływał na stan tutaj ducha, tak naprawdę będziecie oddaleni, tak jakby te finanse mogą was obarczać, że, że tak jakby, że będziecie być może sami zostawieni z jakimiś sprawami, ale wy tak naprawdę możecie szukać jakiegoś indywidualnego rozwiązania i tak naprawdę możecie nie skupiać się do końca na finansach, raczej szukać własnych rozwiązań. Ta duchowość jest najistotniejsza, taka izolacja, by znaleźć właściwy aspekt, tak, właściwą ścieżkę, właściwe właśnie rozwiązanie. Wyzwania w pracy. Wyzwanie w pracy to piąteczka pucharowa. Nie przejmujmy się jakimiś problemami, porażkami, tak, jest to karta jakiegoś rozczarowania i poczucia winy niestety, że możemy, a mogłam zrobić tak, czy mogłem tak, czy a to no, nie udało mi się tak. No i ten smutek, tak, trzy puchary rozbite, dwa jeszcze są do jakby wykorzystania i to jest dla Was szansa, by podjąć ponownie jakieś działanie i wykorzystać po prostu swój potencjał, jakieś osoby, jakieś zdarzenie.
Dalej, magik. Magik jest na ścieżkę serca. Możecie w tym czasie, w tym tygodniu przyciągnąć właściwą osobę do siebie, zaczarować ją lub zaczarować obecnego partnera, partnerkę. Tutaj też mogą być różne manipulacje, bo to też oczywiście jest z drugiej strony czasem karta wskazująca, że no uważaj, bo, bo ktoś też może być takim magikiem, kombinatorem, ale jeśli chodzi o ciebie osobiście, ty też możesz fajnie tutaj podjąć jakąś grę słów, no i coś uzyskać, coś ugrać, czy pogodzić się nawet, bo to jest mimo wszystko dobra karta. No i wieża dla seniorów, tak jak poprzedni znak zodiaku, no wy także macie kartę rozłamów, wypadków, upadków, kolizji, em, nagłych zdarzeń, nagłych wybuchów emocji, em, kłótni, tak, jakiegoś rozjaśnienia, szoku paradygmatu, tak, zmiany paradygmatu, wiadomości, która ścina, ale pamiętajmy, tak jak powiedziałam i w poprzednim znaku, że mimo wszystko przy tej karcie też jest przesłanie, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo jest to oczyszczenie, jakieś katarzis, zrzucenie mm, prawdy nam przed oczy, tak, i po prostu rozjaśnienie czegoś w sposób gwałtowny. Tak więc trzymajmy się, będzie dobrze, wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzimy dalej do zodiakalnych strzelców. Witam serdecznie, drogie strzelce, i już zapraszam Was na horoskop tygodniowy. Zobaczymy, jak ułożą się karty i coś z nich wyniknie na przyszłość. Dziękuję za subskrypcję kanału i za to, że jesteście. Zobaczmy, co będzie duchowym kompasem. Król Pucharów, opieka nad ciałem, duchem, król denarowy, przesłanie wszechświata na ten czas cztery miecze, aspekt relacji ogniska domowego wieża, aspekt ducha w sferze finansów, czyli tutaj giermek buław, energia wyzwań w pracy trzy miecze, diabeł na relacje, czyli na ścieżkę serca diabełek oraz oczywiście energia wisielca dla, dla seniorów. No i już patrzymy na króla pucharowego. Król pucharowy wskazuje nam na tutaj duchowy kompas. Jest to karta wskazująca na serdeczną, miłą osobę. Czego powinniśmy się i kogo trzymać? Osób, które są ciepłe, miłe, serdeczne. Może chodzić też o doradcę, na przykład lekarza, urzędnika, prawnika lub kogoś, kto po prostu z całego serca chce dla nas dobrze. Aspekt zdrowia, czyli opieka nad ciałem, duchem, zdrowiem po prostu, to król denarowy. Jakieś finanse mogą być podjęte w aspekcie oczywiście zdrowia i będzie to strzał w dziesiątkę. Król denarowy reprezentuje znakomitego doradcę, drogiego, ale dobrego, dobre leki, dobre ustawienie, dobre terapie, lepszej jakości jedzenie. Tutaj gastryka i przemiana materii będzie istotna, ale też nasze zdrowie z jakiegoś powodu się ustabilizuje, choć będzie to kosztowne, może być kosztowne. Przesłanie wszechświata, energia oczywiście czwóreczki mieczy. Być może potrzebujecie czasu dla siebie lub ktoś będzie potrzebował tego wytchnienia i być może jeżeli macie w swoim otoczeniu kogoś takiego, może dajmy spokój komuś, czemuś, odetchnijmy, odetchnijmy się od kogoś, czegoś, odwróćmy czasowo, by zebrać siłę, by na siłę właśnie nie walczyć o coś w pewnym sensie, dać spokój, jeżeli właśnie widzimy taką sytuację. Relacja ogniska domowego, jakaś zmiana, może być kłótnia, może być też zmiana losowa, która wpływać będzie na pewnego rodzaju chaos, jaki może się pojawić. No los tutaj może być nieprzyjemny, ale może też wyjść na jaw jakaś sytuacja, która oczyści tutaj dane relacje, ale może też być zmiana, po prostu strata, upadek, wypadek, kolizja. No, wieża jest trudną generalnie kartą, ale mówi się, że też w niej jest potencjał właśnie, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Może być też gwałtowna zmiana po prostu układu. Aspekt ducha w sferze finansów. Czy będziemy dobrze się czuć? Tak, powinniśmy, bo tutaj giermek buław jest dynamiczną kartą, nowe przedsięwzięcie, nowe źródło finansów, może być nowy pomysł, pomoc kogoś młodszego, nowa energia, która prowadzi do spontanicznego ruchu, zamieszania i nowych koncepcji, które dynamicznie będziemy rozwijać. Więc tak, powinniśmy być tacy pozytywnie nakręceni. Trzy miecze z kolei w aspekcie wyzwań na pracę to karta jakiegoś rozczarowania, bólu, smutku, odrzucenia, nieprzyjemności. Nie rozdrapujmy energii, jeśli coś się nie uda w sobie, bo ten żal jeszcze gorzej może wpłynąć na układy czy na naszą perspektywę zawodową, bo sami możemy się ranić dodatkowo i ograniczać. Tak więc nawet jeżeli coś się nie powiedzie, będzie wzbudzać właśnie jakieś uczucie rozczarowania, to my powinniśmy w aspekcie tym po prostu przetłumaczyć sobie, że to jest jakiś etap, że tak musiało być, no i przejść racjonalnie do kwestii zawodowych, szukać dalej na przykład, rozwijać swój potencjał, ale nie skupiać się na tym, co było na przykład bolesne.
Diabeł w sferze serca to karta pokusy, kusiciela, manipulacji, kusicielki oczywiście także, energii pożądania, pożądliwości, egoizmu albo naszego, albo kogoś. Uważajcie na tutaj energię manipulacji, czy własnej, czy kogoś. Dla niektórych może być to też karta oszustwa i spętania, tak więc pamiętajcie, że w tej karcie jest rozwiązanie, czyli wyjście z klatki lęku, z klatki opętania, spętania, ale musimy my tego chcieć, bo klatka na tej karcie jest otwarta, natomiast my jesteśmy skuleni, na przykład często nie potrafimy wyjść z jakiejś sytuacji, bo nie chcemy, bo się boimy, ale to jest oczywiste, to można zmienić, tylko trzeba chcieć. No i wisielec dla seniorów niesie informację, iż idzie stan zawieszenia, coś się zmieni, coś się przetransformuje, świat przewróci się do góry nogami, być może trzeba będzie poświęcić się jakiejś koncepcji, idei, no i tutaj inaczej trzeba będzie spojrzeć na daną sferę życia, na daną osobę. Być może też pewne rzeczy się po prostu spowolnią i nie wolno tutaj przyspieszać, bo niestety ta karta nie da nam od razu takiego przełożenia, jeśli chodzi o pewne kwestie, czyli na siłę nie zmienimy danej osoby, danej sytuacji, danego przeznaczenia. Trzeba odczekać, zmienić perspektywę i po prostu właśnie przeczekać. Tak więc trzymajcie się oczywiście, wszystkiego dobrego, pozdrawiam, do zobaczenia, hej.